Locke and Key, o rany, to mógłby być tak dobry serial. Ja zwykle o serialach nie robię materiałów, chyba że mam coś ciekawego, <laughs> wydaje mi się, do powiedzenia na ich temat i tak też jest w tym przypadku, bo Locke and Key to serial, który ma wszelkie predyspozycje do tego, żeby być mega ciekawym, mega barwnym światem, który nas zauroczy, który nas po prostu wrzuci do, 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 do swojego, swojej rzeczywistości i zostaniemy z nim na bardzo długo. Serial jest, bazuje na e, książkach, e, fu, komiksach stworzonych przez syna Stephena Kinga. Ja tych komiksów nie znam, <laughs> od razu wam powiem, więc nie będę tutaj wnikał w jakieś zawiłości, które wynikają właśnie z tej serii komiksów, ale już sam film mi pokazuje, jak dużo tutaj jest potencjału. I pokazuje mi, jak bardzo ten potencjał został zmarnowany. Niestety. I jest mi bardzo żal z tego powodu i dlatego też postanowiłem trochę wylać swoje te właśnie żale yy, i się z nimi podzielić z wami. Zresztą bardzo jestem ciekawy też waszej opinii, bo zauważyłem, że sporej ilości osób ten serial się podoba, a mi wręcz przeciwnie. Chociaż nie, no przecierpiałem wszystkie <laughs> odcinki, więc chyba nie jest aż tak źle. Ale jedyna rzecz tak naprawdę, która mnie trzymała w tym, przy tym serialu, to właśnie scenariusz i opowieść. Scenariusz jest naprawdę ciekawy, interesujący, balansujący na granicy snu i jawy. Wiecie, jest to grupka dzieciaków, która em, odnajduje pewnego rodzaju klucze e, u siebie w domu i te klucze mają magiczne właściwości. Potrafią na przykład oddzielić naszą, naszą duszę, nazwijmy to, od ciała, potrafią duplikować osoby, zmieniać, zakrzywiać rzeczywistość, nie wiem, podpalić coś. Potrafią wpływać w taki magiczny sposób na nasz świat. Więc mamy rewelacyjny potencjał, który owszem bazuje na takich strasznych podstawach emocjonalnych, nie ma tu jakiegoś wielkiego dramatu, wielkiego, wiecie, jakichś skrajnych sytuacji. To, to jest prosty, baśniowy świat, ale już wiele dzieł z przeszłości pokazało, że proste, baśniowe światy sprawdzają się najlepiej i potrafią najbardziej zauroczyć. Potrafią, wiecie, odnaleźć w nas takie dziecko, które, które bawi się nam zabawkami, w jakiś sposób wpływa na, na, na wiecie, tam bawimy się w jakichś smoków, rycerzy i tak dalej. I, I to jest piękne i dlatego właśnie działają takie seriale jak Stranger Things, czy takie filmy jak Potter, Narnia, Labirynt Fauna. Są to świetnie pokazane magiczne światy. I tego świetnie pokazanego magicznego świata w Locke and Key zabrakło. Scenariusz daje gigantyczny potencjał, taką zagadkę, tajemnicę. I to głównie mnie trzymało przy tym serialu, przy Locke and Key. To, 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 to tajemnica, z czym będzie związany następny klucz, w jaki sposób zmieni y, historię, w jaki sposób na nią wpłynie, y, co będą mogły dzieciaki po prostu zrobić. To jest taka, wiecie, taka dziecinna żądza jakiejś y, bajkowej tajemnicy, jakiegoś y, Takiego, takiego, takiej chęci, żeby magia faktycznie istniała, żebyśmy mogli pstryknąć palcami i polecieć w powietrze. To wszystko bazuje na takich bardzo podstawowych instynktach, ale w fajny sposób. Można z tego wykrzesać coś interesującego. Zresztą filmy też do tego służą, nie tylko do tego, żebyśmy patrzyli na dramaty i jakieś morderstwa i, i, i wiecie, kryminały, ale też do tego, żeby się oderwać od tej naszej rzeczywistości i poczuć coś, coś fantastycznego, coś niesamowitego. Bardzo dobrze się to udaje w takich filmach jak Stranger Things, Labirynt Fauna i tak dalej, ale nie do końca się udało w serialu Locke and Key. Więc wracając, ten scenariusz aż zachęca do tego, żeby go odkrywać, żeby go badać yy, i dlatego też czekamy na ka- każdy kolejny odcinek. To jest świetne. I to się udało, bo twórcy mieli naprawdę fajną podstawę. Nie znałem tych komiksów e, stworzonych przez syna Stephena Kinga, ale widać, że e, zbudował coś bardzo interesującego. Niestety Locke and Key brakuje własnej tożsamości. Locke and Key jest pokazany w zbyt zwyczajny sposób. Co mi tutaj nie pasowało po kolei? Po pierwsze właśnie świat przedstawiony. Locke and Key strasznie chciałoby być takim Stranger Things, takim Potterem. I bardzo się do tego twórcy odnoszą właśnie do tych dzieł. Jednak Stranger Things jest światem rewelacyjnie wykreowanym. Ja jestem skłonny się założyć, że ta historia, która jest zbudowana w Stranger Things, w ogóle by nie działała, gdyby nie została tak rewelacyjnie pokazana i gdyby nie miała tak fajnych bohaterów, tak fajnych dzieciaków wrzuconych do tego świata. Stranger Things dba o wszystko w kadrze. O to, jaki kolor mają tapety, jakie wzory na sobie, jakie rekwizyty są, jakie lokacja jest zbudowana, w jaki sposób te lokacje są oświetlone. Tam wszystko idealnie gra, tam wszystko buduje tą magię. Nie tylko scenariusz, historia, ale obrazek, to co my widzimy. Harry Potter genialnie tworzy bajkowy świat lokacjami, pięknymi, nierealnymi. Tam aż właśnie Potter jest takim, takim odzwierciedleniem naszych dziecięcych marzeń. Nie? Gdy tam wbiegają dzieciaki do tego peronu, wbiegają w ścianę i przenoszą się do świata magii. To działa. Labirynt Fauna, pięknie ukazane y, dwie rzeczywistości. Kolorystycznie, operatorsko, wizualnie. Ciepła, bajkowa kraina z chłodną na, rzeczywistością, na, z chłodnym naszym światem. Locke and Key jest pokazany w sposób tak strasznie zwyczajny. Oglądając to miałem wrażenie, że oglądam zwykły serial, jakiś tam, no może nie sitcom, bo to by było trochę aż zbyt krzywdzące, ale tylko zwykłą opowieść. Nie ma w tym serialu iskry wizualnej, nie ma tej bajkowości w obrazku. Oczywiście ten serial Locke and Key jest umieszczony w naszych czasach, więc siłą rzeczy nie może być na przykład tak wizualnie przeartykułowany i stylizowany na klimaty retro, nazwijmy, nazwijmy to, jak na przykład Stranger Things, ale to nie powoduje, że musi być zwyczajnie pokazany. I tego typu stylistyka owszem może pasować do różnych opowieści, ale według mnie nie pasuje do świata magii. Musimy troszkę przeartykułować rzeczywistość, troszkę ją zmienić.
Troszkę ją ubarwić. Tak, żeby współgrała ze scenariuszem. Ani razu chyba w tym serialu nie czułem takiego wow. I nie chodzi mi tu o wow wizualne na zasadzie, żeby zrobić tu Blade Runnera. Nie chodzi o tego rodzaju wow, nie? Że o, jaki kunszt autora zdjęć, jak pięknie oświetlone. Nie, tylko chodzi o to poczucie takiej estetyki magicznej. Tego tutaj brakuje. Druga rzecz, której mi tutaj brakuje, to kreacje aktorskie. Osobiście nie jestem w stanie znaleźć tutaj ani jednej postaci, z którą bym się związał emocjonalnie. Nie czuję tych bohaterów. Według mnie albo casting został położony, albo brak umiejętności aktorskich tym postaciom, albo zostali po prostu źle poprowadzeni przez reżysera. Zarówno w Stranger Things, jak już się tak odwołujemy, zarówno w Harrym Potterze, zarówno w Labiryncie Fauna, zarówno w Narnii. Wszędzie tam znajdowałem postaci interesujące, z którymi byłem w stanie się zżyć, które, które poczułem, które fajnie odegrały e, swoich bohaterów. W Locke and Key wszyscy wydają mi się tak strasznie zwyczajni, jak obrazek, który jest zaprezentowany. Ja mam wrażenie, że za kilka miesięcy już w ogóle nie będę pamiętał o tych bohaterów. Nawet ten dzieciak, ten Body, on chyba ma, ma na imię, który wyraźnie jest stylizowany wręcz nawet na takiego bohatera dziecięcego z, z filmu stylu, w stylu Stranger Things, nawet on do końca na mnie nie działał. Ja mam wraż- mam, miałem wrażenie, że brakuje takiej duszy, takiej, znowuż to powiem, takiej magii u tych dzieciaków, u tych wszystkich bohaterów tak naprawdę. Na domiar złego w ogóle nie czułem głównego przeciwnika naszych postaci. Nie było, nie, nie, nie widziałem żadnej aury tajemnicy wokół y, naszego głównego zła, które tutaj się, y, które jest jakby buduje konflikt cały w serialu. I, i tu mam duży dysonans. Świetnie to pokazuje scena, nie, nie chcę tu, nie chcę tu za bardzo spoilować, więc będę mówił, mówię tak trochę enigmatycznie, żeby nie psuć zabawy osobom, które jeszcze nie widziały tego serialu, ale gdy pierwszy raz mamy pierwszy kadr, pierwsze ujęcie na e, naszego głównego przeciwnika, tak go nazwijmy, to jest to świetnie pokazane. Widzimy jakiś zarys postaci, dziwny kształt, ten głos kobiety wzmocniony echem, lokacja w studni, w kanałach. Jest tam, czuć tą atmosferę tajemnicy w tych pierwszych ujęciach. I się zastanawiam, co to jest? Czy to jest jakiś stwór? Czy to jest istota? Czy to jest człowiek? Kim on jest? Kim jest ta postać? I ten głos wzmocniony przez echo, ta, ta, ta aura właśnie tej tajemnicy. I potem, gdy zaczynamy obserwować już naszego głównego, głównego przeciwnika w pełnej krasie, no to on jest tak bardzo zwyczajny. I tak się dzieje przez cały ten serial, że bohaterowie są dokładnie tak, jak świat przedstawiony, zwyczajni. Trudno mi się było z nimi związać. Oczywiście nie oczekuję tutaj jakiegoś wielkiego budowania portretu psychologicznego, no to, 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 to nie jest jakby ten typ filmu, ten typ serialu, ale oczekuję jednak jakiejś iskry w ich grze aktorskiej, w okazywaniu, ukazywaniu emocji, w przeżywaniu tego, żebyśmy my razem z nimi mogli to przeżywać w ciekawy sposób, wszystkie wydarzenia, które Ponownie mają predyspozycję do bycia mega fajnie pokazanymi. No ale nie są. Mam wrażenie, że Locke and Key brakuje tożsamości. Brakuje pomysłu na siebie. Ten serial za bardzo chce być czymś innym, a nie chce być sobą, jakkolwiek by to nie brzmiało. I to jest duży problem. Ja mam wrażenie, że nawet patrzą, patrząc na materiały marketingowe, które udostępnia Netflix, takie mini wywiady z odtwórcami głównych ról, tam właśnie padają słowa, że nasz serial jest taki jak Stranger Things i taki jak Potter, trochę jak Narnia, już nie pamiętam, jakie tam tytuły wymieniają, ale widać, że oni cały czas starają się porównywać do czegoś innego, a nie chcą być sobą, nie chcą być czymś, wiecie, nie chcą stworzyć własnego świata, cały czas nawiązują do tego, co już było. Ja już Stranger Things miałem, ja już Narnię miałem, ja już Pottera miałem. Wszystko są bardzo fajne filmy, bardzo świetnie stworzone. Ja teraz chcę coś innego, ja nie chcę kolejnego Stranger Things z kolejnymi dzieciakami. Ja chcę inną historię, która tu jest w scenariuszu, która jest stworzona, jest podana na tacy, która bazuje na takim, wiecie, na takim fajnym haku, który zaczepia widza, fabularnym, nie? Taki, tak łapie nas ta tajemnica, z czym są związane kolejne klucze, co spowodują, co, jaki rodzaj magii teraz zobaczymy. To jest strasznie takie chwytliwe, nie? I, i to mnie właśnie trzymało w tym, przy tym serialu. Ale to wszystko świetnie jakby było ubrane w własny pomysł wizualny, w własny świat. Ja nie chcę kolejnego Stranger Things i kolejnego Pottera, ja chcę Locke and Key, żeby ono było niesamowite, bajkowe, kolorowe lub też mniej kolorowe, ale żeby miało pomysł na siebie. I to jest główny problem, że Locke and Key według mnie brakuje tożsamości w konstrukcji świata, w konstrukcji bohaterów. I bardzo duża szkoda, bo mieliśmy szansę na kolejną bardzo dużą perełkę w dorobku Netflixa i no właśnie stąd stwierdziłem, że wyleję swoje żale. <laughs> Pozrzędzę trochę. Zdecydowanie bardziej wolę chyba robić pozytywne materiały. Teraz się czuję jak taki zgredek. Ej, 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 nie podoba mi się, to mi się nie podoba. <laughs> Piszcie w ogóle, co wy sądzicie o tym serialu, bo tak jak mówię, widziałem sporo pozytywnych opinii, więc może to tylko ja. Może mi się coś wydaje, może oczekiwałem czegoś zbyt dużego. Mm, no ale tak jak mówię, no w ogóle nie opowiadałbym o tym wszystkim, gdybym nie widział tego potencjału. Gdybym nie widział te, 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 tego świetnego świata, który, który twórcy mieli przygotowany, mieli do dyspozycji. Trzeba było tylko pomyśleć, jak złapać własną duszę. Piszcie, ciekawy jestem, czy podzielacie moją opinię, czy też Locke and Key was troszkę zawiódł, a, a może nie, może świetnie się przy tym bawiliście i czekacie na, na kolejny sezon. To też, też, też jest możliwe. Jestem ciekawy, czy po prostu jestem odos- odosobniony w tych przemyśleniach i trochę może miałem zły dzień, gdy oglądałem Locke and Key, czy może faktycznie też zauważacie taki brak jakiejś iskry w tym wszystkim. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia.